Cześć, witam się z Wami w kolejnym materiale. Zgodnie z obietnicą, że rok zaczniemy na grubo, tak też się właśnie dzieje. Zaraz po szerpie z województwa lubelskiego, który ostatnio mieliście okazję oglądać, wracamy na Podkarpacie i meldujemy się w Rzeszowie, konkretnie w J R G trzy. Bardzo niedawno y, dostaliście informację, że do struktur Państwowej Straży Pożarnej trafiły karetki pogotowia. Są to karetki pomalowane na czerwono, właśnie w malowaniu straży. Coś więcej na temat tych karetek. Na pewno wszystkich interesuje informacja, do jakich zdarzeń one będą jeździły, jak będą używane w praktyce, kto dokładnie będzie mógł takie karetki prowadzić, co na tych karetkach znajdziemy i ogólnie jak te pojazdy wyglądają. Ja postaram się w dzisiejszym materiale troszkę bliżej przybliżyć Wam informacje na temat tego pojazdu i jego zastosowania oraz wyposażenia, ponieważ te pojazdy dopiero trafiają do komend, niektóre komendy już je dostały. Egzemplarz rzeszowski pokazany właśnie na filmie jest tutaj u strażaków dopiero kilka dni, nie jest jeszcze wprowadzony do podziału bojowego. Strażacy dopiero będą przeszkalani z obsługi tego pojazdu, ma przyjechać odpowiednia osoba, która takie szkolenie będzie prowadzić. Stąd też jeszcze bardzo takich dokładnych, szczegółowych informacji nie posiadam ja, ani też nie posiadają sami strażacy. Niemniej jednak postaram się Wam cokolwiek o tym pojeździe powiedzieć. Zapraszam. Jeśli chodzi o sam pojazd, został on zabudowany na podwoziu Mercedesa Sprintera. Za zabudowę odpowiedzialna jest firma Bokar oraz firma Baus. Tego typu pojazdy, właśnie te karetki, w liczbie trzynastu egzemplarzy zasiliły szeregi jednostek Państwowych Straży Pożarnych na terenie całej Polski. Zakup tych pojazdów wynosił siedemnaście przecinek sześć miliona złotych. Został on zrealizowany w ramach projektu Wsparcie Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.
Z informacji, jakie możemy wyczytać w różnych, na różnych portalach pożarniczych, w internecie chociażby, możemy dowiedzieć się, że są to samochody wsparcia dekontaminacji podczas działań medycznych przy zagrożeniach czynnikiem C B R N E. Pojazdy te przeznaczone są głównie do wsparcia działań ratowniczych realizowanych przez jednostki Państwowej Straży Pożarnej, w tym w szczególności przez specjalistyczne grupy ratownictwa chemicznego. Stanowić one będą również zabezpieczenia długotrwałych działań ratowniczych, ćwiczeń oraz innych zadań realizowanych w ramach Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Mogą być one również wykorzystywane do wsparcia działań Państwowego Ratownictwa Medycznego. Budowa tych pojazdów oparta była na sprawdzonych w P R M-ie rozwiązaniach technicznych. Istotnym jest fakt, że w szeregach P S P pełnią służbę funkcjonariusze, którzy jednocześnie są ratownikami medycznymi, co gwarantuje właściwą obsługę tych samochodów, jak i ich wykorzystywanie na rzecz zapewnienia bezpieczeństwa mieszkańców. Egzemplarz takiego pojazdu trafił również do Akademii Pożarniczej w Warszawie. Tam będzie on miał dodatkową funkcję, mianowicie taką, że będzie on wykorzystywany między innymi podczas zajęć na kierunku ratownictwa medycznego, które właśnie Akademia Pożarnicza realizuje. Co na takim pojeździe znajdziemy? Karetka ta posiada sprzęt bardzo przybliżony do sprzętów, które posiadają normalne karetki jeżdżące w Państwowym Ratownictwie Medycznym, karetki systemowe. Jeśli chodzi o szczegółowy spis, to zapraszam do przeczytania artykułu na portalu remiza kropka p l, Polski Serwis Pożarniczy, oraz do informacji, które przekazała w internecie Komenda Główna Państwowej Straży Pożarnej. Z tych oto właśnie dwóch portali zasięgnąłem informacje te, które Wam przed chwilką powiedziałem, aby troszkę, aby troszkę przybliżyć Wam, y, coś o tym samochodzie. Także osoby, które są zainteresowane nim bardziej, zapraszam właśnie na te dwie strony, aby szerzej poczytać sobie artykuł i dowiedzieć się jeszcze więcej na temat tych pojazdów.